Jeśli chodzi o sytuację i o gdzieś tam bramki, na pewno zgodzę się z tym, że mogło być ich zdecydowanie więcej. Cieszę się z tego, że dochodzę do sytuacji, ale wiadomo, że, że, że trochę spokoju w tych sytuacjach brakuje i, i mam nadzieję, że, że w kolejnym meczu z Portugalią uda się to zmienić i, i gdzieś trafię do siatki, choć tak jak mówię, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, są zwycięstwa zespołu i, i to, że wspólnie możemy się cieszyć z naszych sukcesów. Ale na pewno gdzieś tam miałem szansę ku temu, żeby, żeby ten, ten dorobek bramkowy był większy. Nie udało się tego, nie udało się tego zrobić. Trudno, czasami taka jest piłka i życie napastnika. Zdaję sobie z tego sprawę, że, że czasami są mecze, gdzie, gdzie wszystko wpada i czego się nie kopnie, wpadnie do bramki. A czasami jest, są po prostu mecze takie jak, jak z Niemcami czy, czy wczoraj, że, że szuka mnie piłka, ale, ale, ale nie chcę wpaść do siatki. Także mam nadzieję, że w kolejnym meczu się to zmieni.